Projekt Czas Zawodowców dla Wielkopolski koncentruje się przede wszystkim w rozwoju kształcenia zawodowego młodych ludzi. To przede wszystkim ogromne wsparcie dla lokalnych przedsiębiorców i pracodawców. Pamiętajmy, że oni poszukują już dzisiaj wysoce wykwalifikowanych pracowników i najczęściej nasi uczniowie i uczennice, które biorą udział w tym projekcie Czas Zawodowców, dzięki współpracy z firmami i pracodawcami bardzo często otrzymują zatrudnienie i są bardzo konkurencyjni w stosunku do innych uczniów na lokalnym rynku pracy. I odbywa się to oczywiście dzięki wymianie wiedzy, ale również transferu nowych technologii. W ramach Czasu Zawodowców dla Wielkopolski wraz z partnerem Politechniką Poznańską przygotowane zostały działania, które są jednocześnie wsparciem zarówno dla nauczycieli, dla uczniów i uczennic, jak i pracodawców biorących udział w projekcie. Po pierwsze, organizujemy zajęcia specjalistyczne w naszych laboratoriach, gdzie uczniowie i uczennice pracują na najwyższej klasie sprzęcie.
Pani zamknie przytykę.
Przygotowaliśmy również wiedzę w pigułce, to są trzydziestominutowe online'owe spotkania z pracownikami Politechniki Poznańskiej, którzy przenoszą młodzież w świat techniki i nowoczesnych technologii. Organizujemy również wsparcie dla nauczycieli w celu podniesienia kwalifikacji zawodowych, ale również tych kwalifikacji miękkich, a więc tych psychologicznych, pedagogicznych, które są na co dzień im potrzebne w pracy z uczniami i uczennicami. Mamy również ogromne wsparcie w postaci platformy edukacyjnej System Zawodowcy kropka org, gdzie jest to ta platforma do rozmowy na temat umiejętności kwalifikacji tych, których oczekują uczniowie i uczennice, jak również tych, którzy określają pracodawcy naszych firm.
Kadr, szybko kadr. Panie reżyser, kadr. Usunąć bufor. Świetnie.
Organizujemy również, i to jest nowość w tym projekcie, uczenie się o swoich kompetencjach. Uczniowie uczą się, co to są kompetencje te twarde, zawodowe, ale również te miękkie, społeczne. I na bazie tej zdobytej wiedzy jest tworzona indywidualna diagnoza ucznia.
Udział w projekcie spełnił moje oczekiwania. Wsparcie, które otrzymałem, pozwoliło mi uzyskać pierwszą pracę i w konsekwencji rozpocząć karierę zawodową.
Na pewno wzrosły moje kompetencje i widzę potencjał i wiarę w tym, że mogę się rozwijać w swoim wymarzonym kierunku.
Kiedy wyobrażam sobie siebie samego w przyszłości, widzę siebie na dobrym stanowisku pracy, dającym mi satysfakcję i godne życie. Dzięki tym zajęciom widzę, że mam możliwości do spełnienia mojej wizji.
Czas Zawodowców dla Wielkopolski finansowany jest przez fundusze europejskie, dzięki którym młodzi ludzie mogą zweryfikować swoje marzenia, a jednocześnie ugruntować wiedzę, zdobywając konkretne kompetencje i umiejętności w kształceniu zawodowym. Bardzo się cieszę, że program, projekt jest realizowany po raz trzeci. Mam nadzieję, że przekonamy Unię Europejską, by zaufał nam i projekt realizowany był po raz czwarty. A przypomnę, w dwa tysiące czternastym roku od ministra infrastruktury ten projekt dostał nagrodę jako najlepsza przyszłość w młodego człowieka.